Przygotowuje się Aisha Banaj.
To nie dla ciebie, dla pani. Co? Witamy się z widzami? Cześć wszystkim, tu Yoto Mama, przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Słuchajcie, mamy dosłownie chwilę, żeby zacząć tego vloga, ponieważ będziemy jechali kibicować Aishy. Tak, nie Mai, Aishy. Aisha dzisiaj będzie miała konkurs w Aleksandrowie Łódzkim. Będzie tańczyła dzisiaj solo oraz w zespole. Nie wiem, czy wszystko uda mi się dzisiaj nagrać, ale się postaram. Zobaczymy, jak Arianek będzie się wyprowadził, czy będzie na rękach, czy nie. I od tego właśnie będzie zależało, czy będę miała te nagrania. Aisha też mówiła, że dziewczyny z zespołu prosiły, żeby właśnie to nagranie z ich występu pojawiło się na YouTube, więc postaram się, żeby może chociaż ten występ zespołowy pojawił się i był nagrany. A więc życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami i razem z nami kibicujcie Aiszy.
Dobra.
Eliasku, ty zamkniesz? Tak? Czekamy. Wysłaliśmy jeszcze Maję, ponieważ wydaje mi się, że Mesio nie kupi fajnych kwiatów, tak?
Tak. Tata pomyli kolory.
Tak, jeszcze kupi jakieś żółte kwiaty, nie?
Czyli takie.
A dziewczyny jakie chcą? Różowe, prawda? Co tam przynieśli tata i Maja? Elias?
Kwiat.
Kwiaty?
Ale.
Wow!
Ale ładnie pachną tu.
Tak?
Bardzo ładnie pachną.
Takie jak na ślub, a jeszcze się spodobają.
Tak.
I to dla pani, tak?
Tak.
Jadę.
Tak ładnie pachną.
No. Szybko, szybko, szybko.
Zamiast spinaj dupę i lecisz.
Pamiętaj, spinaj dupę i lecisz. To jesteś dziesiąta, o, taka długa lista. Dobra. Powodzenia. Czekamy na Aiszę.
Ktoś wystąpił?
Jeszcze nikt, jeszcze się nie zaczęło. A my mamy takie VIP miejsce, tak? Jest. Rianek się obudził. Szybko, szybko.
Podczas edycji Wojewódzkiego Festiwalu Piosenki i Tańca Aleksandrowska Wiosna. To już 31. edycja. Witam wszystkich uczestników konkursu.
Pisa?
Nie.
Zapraszam na scenę zespół wokalny Minimax.
Zaraz. Tu jest.
Przygotowuje się Aisha Banaj. Zobaczymy Aiszę w tańcu solowym. Ja może przypomnę, że wielkie brawa dla zespołu wokalnego Minimax.
Cicho, teraz.
A teraz na scenie zobaczymy Aiszę Banaj w tańcu solo.
Pierwszy raz ktoś miał, ale to.
Kategoria wiekowa druga. A przygotuje się Patrycja Walas.
Jest to kategoria wiekowa druga. A przygotuje się Alicja Wieczorek.
Czekajcie. No, czekaj. O. Pięknie było, dziewczyny.
Dziękuję.
Elias, ty wiesz dla kogo? No dla siostry Elias.
Dziękuję. Dziękuję.
To nie dla ciebie, dla pani. Aisza.
Ja się pomyliłam.
Gdzie pani?
A pani poszła po parawany.
Pani chyba Boże.
I że w ogóle wszystko pomyliłam.
Dzień dobry, dzień dobry. Tak.
Dziękuję bardzo. A my jesteśmy blisko. A oni są kosiarni.
Ale to Aisza.
Przebieracie, a my idziemy te parawany zdjąć.
Maja zostawia autograf.
Dziękuję.
Papo,
Gratulacje, gratulacje, jak ładnie.
Wiesz co, w końcu mam? Tak. Co to?
Huśtawka.
Basen siedzą.
Idziemy z ściągiem? Idziemy wypróbować?
Mamo, co to? Nie wiem.
Jej!
Bo to jest miękkie.
Miękkie?
No to nie. Zrobimy teraz, bo jest tak ciepło. To jest...
Tata w zimowej kurtce.
Zrobimy to, jakby...
Aisza już powiedziała, o, ona się pyta, kto to będzie montował. Ja mówię, no tato. On, o, no już wiadomo.
Już wiadomo, zaraz...
Tak.
Te dzieci już... Ojej!
<laughs>
Ej, można teraz?
Ci duzi, pomaga tata?
Uważaj.
Co
Ale powiem tak, to jajo, czy jak ono się mówi, gniazdo jest ogromne. Jest ogromne.
No, otwieram.
Ale masz...
Co, są poduszki tutaj, tu jest podstawa i tu jeszcze kolejna paczka. Mysio, Aisza miała rację. Że na cały dzień to.
Przecież Elias chciał benzina, tu Maja coś chce.
Słuchajcie, wróciła Maja po 2 minutach, mówi, oj, oj, talerz mi wypadł, to tam były kawałki jabłka, więc nawet nikt nie zjadł.
No.
Elias w kasku z dziewczynami i coś opowiada.
No.
Zobacz, zobacz, zobacz. <laughs>
Tak marudził, że chce benzina do jego wkłada.
A on podjada jabłuszka, zobacz, zobacz, zobacz.
Ja mówię, jest pół baka tam. On mówi, nie, za mało. No, za mało. Mówi, gdzieś będę jechał.
Gdzie on będzie jechał?
Nie wiem, do Sahara chyba.
<laughs> Mamy już wieczór i słuchajcie, mamy piękną kanapę, już wypróbowaną przez kogoś.
Przeze mnie to się Janka i Elias.
<laughs> Tak, już widać, że jedli tutaj pizzę i Mesio już robi ostatnie kroki. I będzie tutaj taka ala huśtawka, gniazdo dwuosobowe.
Będę siedziała ja i Arianek.
No to jeszcze ktoś się wtedy zmieści. Jak Maja się odpoczywa?
Dobra.
Spore to gniazdo.
Czuję się jak w raju.
W raju. <laughs>
Patrz, jaka mini słodka poduszka. Hej! Włączyłam
Słuchajcie, wracam do Was jakiś czas później, już nawet zmontowałam tego vloga i widzę, że nie ma końcówki i właśnie podczas montażu zobaczyłam, jak wcześniej już wyglądał nasz taras i byliśmy wtedy pewni, że on już za chwilę będzie skończony, że naprawdę zostało dosłownie kilka dni i jak on wygląda teraz, że znów mamy budowę. I też rozumiem, że słuchajcie, po raz pierwszy robiliśmy taras, kostkę i tak mało wiedzieliśmy. Ogólnie, słuchajcie, wierzysz ludziom, jesteś pewien, że ktoś wykona swoją pracę dobrze, a później okazuje się, że wszystko jest po prostu do poprawy, do przerobienia i że po prostu pieniądze poszły w błoto, a człowiek po prostu znika. Tu ja Wam daję taki mały spoiler, ponieważ odnośnie tego tematu na pewno będzie no inny film, taki dłuższy i na pewno też będę potrzebowała Mysia, żeby bardziej rozwinąć ten temat, ponieważ ja nie o wszystkim wiem. Słuchajcie, właśnie odnośnie Aishy i konkursu ja pokazałam występ, ale też nie powiedziałam jak i co. Odnośnie wyników konkursu nie było wyników tego samego dnia, wyniki były kolejnego dnia. Taniec dziewczyn zespołowy w tych czerwonych rękawiczkach zajął drugie miejsce. Nagradzanie odbędzie się chyba za tydzień albo 2 tygodnie, więc naprawdę super. Dziękuję wszystkim, kto trzymał kciuki za Aishę, kibicował jej, trzymał kciuki za jej zespół. Naprawdę się udało dla dziewczyn, słuchajcie, to był taki debiut naprawdę. Dla Aiszy też ogólnie ten taniec solo, to były ogólnie takie pierwsze koty za płoty. Naprawdę to był jej taki pierwszy raz na scenie, więc jak na pierwszy raz naprawdę jej <laughs> dobrze poszło. Może nic nie zajęła, ale naprawdę było dobrze i jesteśmy mega z niej Brawo!
Dumni.
Słuchajcie, będziemy już kończyli tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogów. Marianek za chwilę będzie spał. Pa, pa!